Siemanko moi mili, witajcie w moim centrum dowodzenia. W dzisiejszym filmiku zajmiemy się oceną uszkodzeń silnika M sześćdziesiąt dwa B czterdzieści cztery T U, czyli V osiem B M W z vanosem z, jedno, z samochodu E trzydzieści dziewięć, B M W E trzydzieści dziewięć. Samochód przyjechał do nas z problemem takim, że spaliny dostawały się do układu chłodzenia. Niskie ciśnienie sprężania na cylindrach jeden, dwa, trzy, czyli głowica prawa silnika tego V osiem. Po pomiarze kompresji rozebraliśmy słupek i nie miałem czasu, też zresztą to zajęłoby dosyć długo, gdybym go rozbierał i omawiał wszystkie uszkodzenia, dlatego zrobiłem zdjęcia najciekawszych miejsc z uszkodzeniami i ogólnie dużo zdjęć tego silnika, dlatego szyb-, zrobimy taki szybki slideshow, gdzie ja będę komentował to, co Wam pokazuję. Pokażę Wam, jakie były uszkodzenia w tym silniku. Przystępujemy do oględzin silnika. Tutaj widzimy tył tej jednostki. Mamy uszczelniacz tylny wału korbowego. Z prawej strony widać rozrusznik. Z góry mamy magistralę wodną i kawałek kolektora ssącego wraz z odmą. Nie ma tu nic ciekawego oprócz widocznego wycieku. Trudno powiedzieć, co, co to za wyciek. Na pewno zaolejony jest sam uszczelniacz, ale też widać, że z góry pocił się jakby olej. Ale nie było to coś tra-, tragicznego tutaj. Bardziej to widać, że to jest stare i zaschnięte. Tutaj widzimy przód silnika, dosyć sporo makaronu i już zdemontowany wodny alternator, który mieści się w tej, w tym mocowaniu z prawej strony. Kolejny rzut silnika, tutaj trochę pod kątem. Tutaj mamy ciekawy widok, bo można zobaczyć tu kilka rzeczy. Pierwsza to taka, że pokrywa rozrządu głowic, rozrządu górnego jest zaklejona grubą porcją silikonu i to ten silikon nie jest dany po prostu w, tak w celu uszczelnienia, czyli pomiędzy dwie metalowe płaszczyzny, tylko jest rozsmarowany po zewnątrz silnika, co może świadczyć o tym, że ktoś próbował go uszczelniać już po złożeniu tej jednostki. Widać, że obficie z dołu, tutaj na mocowaniu pokrywy rozrządu górnej i dolnej, też bardzo obficie jest posmarowane z zewnątrz, aczkolwiek wszystko jest w oleju, więc prawdopodobnie to uszczel-, to uszczelnienie nie było skuteczne. Warto też zauważyć, że jest zafałdowanie uszczelki pokrywy zaworów między właśnie przejściem takim między pokrywą górną rozrządu a głowicą. I to, co tam się działo, zaraz zobaczycie. No i tutaj mamy zdjętą lewą pokrywę, po-, y, tak, pokrywę lewą, y, wałków rozrządu, czyli głowicy lewej, cylindry pięć osiem.
I zobaczcie, tutaj łączenie pokrywy rozrządu górnego z głowicą zostało zeszlifowane kątówką. Widać, że ktoś kątówką tu rzeźbił, plus dawał silikon. Zaraz zobaczycie, dlaczego ktoś wpadł na taki pomysł. Zobaczcie, tutaj już widać, jaka jest różnica w poziomie wystawania po prostu pokrywy górnej rozrządu, a samej głowicy. Widać, że one nie są po prostu w jednej linii. No, pomijam ilość silikonu, która tutaj jest. Kolejna ciekawostka, ślizg, szyna ślizgowa łańcucha rozrządu głównego po prostu była rozkręcona. Ja tej śruby nie odkręciłem. To zdjęcie jest zrobione w momencie, kiedy odejmowałem pokrywę rozrządu górną i zobaczyłem po prostu tę śrubę. Tutaj widać, że gwinty były po prostu poprzeciągane, pozrywane, bo wykręcałem śruby razem z gwintem. Zdjętą dolną misę, czyli tę metalową. Tutaj widać, że ktoś to zdejmował, czyścił tutaj ten silnik, bo są ślady po prostu skrobania, czyszczenia. Także tutaj akurat nic, nic w tym złego nie ma, że ktoś to rozebrał i wyczyścił. Akurat bardzo dobrze. Widać, że było ingerowane w smok pompy olejowej, ponieważ jest chałupniczo zanitowane sitko. Fabrycznie tam jeszcze jest taka blaszka, która osłania jakby ten smok. Tutaj mamy jeszcze zbliżenie na to, jak wygląda misa. Widać kawałki nagaru, które nie do końca zostały wyczyszczone. Nie świadczy to o niczym złym, po prostu to, że tam troszeczkę ktoś tego zostawił, to nic złego nie zrobił. Ważne, że ktoś to czyścił, że ktoś się do tego dobierał. Tutaj już zdjęta reszta misy i tutaj widać grubą warstwę nagaru. Troszeczkę poskrobałem w jednym miejscu, aby uwidocznić grubość po prostu tych zanieczyszczeń. No i tutaj ciekawa sprawa. Po zdjęciu osłony kółka napędu pompy oleju, <laughs> zobaczcie, co się, co się okazało. Nakrętka od koła zębatego pompy oleju, od koła łańcuchowego pompy oleju po prostu była rozkręcona. To koło trzymało się w zasadzie w tym miejscu tylko przez to, że łańcuch je jakby pozycjonował w jednej linii.
Kurde, jak ta pompa oleju działała? Nie wierzę, po prostu nie wierzę w to.
To, że ten samochód przyjechał o własnych siłach i się nie zatarł, to po prostu cud. Tutaj mamy pokrywę dolną rozrządu z widocznymi wytarciami, bardzo silnymi wytarciami spowodowanymi rozciągniętym, luźnym łańcuchem, który telepał, ślizgał się po prostu po tej pokrywie, wycierał aluminium. Dookoła oczywiście widać grubą warstwę nagaru. Na dole pokrywy widać, że ktoś jak miał zdjętą małą miskę, to tam troszeczkę jakimś śrubokrętem próbował czyścić, skrobać, także chwała mu za to, no, próbował zrobić dobrze.
Ta pokrywa oczywiście po wyczyszczeniu, po odświeżeniu, ona będzie pełniła swoją funkcję. To, że to jest tutaj wytarte, to akurat ważne, że nie na wylot. Ważne, że nie jest zrobiona dziura. To wyczyścimy, także ta pokrywa będzie działała. Tutaj mamy rzut na dolne koło łańcuchowe. Tam są dwa koła zębate na tym, na tym elemencie. Widać grubą warstwę nagaru, właśnie tutaj linię, która odcina uszczelniacz i świat zewnętrzny od wnętrza silnika i w środku już mamy po prostu brud. Tutaj widok szyny ślizgowej, łańcucha, jak widać jest po prostu połamana. Tutaj mamy widok lewej głowicy właśnie z cylindrów pięć i osiem. Jest masa silikonu założona. Ja rozumiem, że silikon daje się mniej lub bardziej obficie, nie ma w tym nic złego oczywiście, żeby uszczelnić silnik. Tylko kuriozalne po prostu jest smarowanie po zewnątrz, bo to, <laughs> to jest trochę bez sensu, no. Nie wiem, co to miałoby, co to miałoby na celu, ale no grubo. Ktoś miał fantazję po prostu. Teraz kolejny ciekawy widok i tutaj mamy właśnie szynę ślizgową, którą Wam pokazywałem, jak była rozkręcona. Natomiast drugiej śruby od góry po prostu nie było, czyli nie była przykręcona i po zdjęciu dolnej osłony łańcucha rozrządu ta szyna w sobie zaczęła po prostu wypadać. Tutaj kolejny ciekawy widok, ponieważ jest to housing Vanosa, zaworu sterującego Vanosem, wytarty przez łańcuch, czyli ten łańcuch już tak się telepał do tego stopnia, że niszczył wszystko, co jest dookoła jego. Tutaj mamy taki ładny widok tej fałki, bardzo fajna jednostka. Nie wiem ile to jest, ale chyba dziewięćdziesiąt stopni tutaj mamy rozwar <laughs> rozwarcia. <laughs> rozwarcia. Tutaj kolejny housing, tak samo wytarty od łańcucha. Tutaj ślady walki. Kto z kim walczył i dlaczego, ciężko powiedzieć. Kto wygrał, też tego nie powiem, nie wiem. Tutaj mamy taki widok. To jest dosyć ciekawe, ponieważ tutaj mamy silikon, który został nałożony od wnętrza silnika. Od wnętrza silnika. To już powiem Wam, kurde, trzeba się postarać. Jak to zrobić? To trzeba było chyba posmarować w środku i na zewnątrz, założyć pokrywę i potem jeszcze smarować na zewnątrz. Tutaj mamy zdjęcie kół łańcuchowych dolnych i nie wiem, czy to dobrze widać, ale one już są mocno zużyte i takie spiczaste nawet. Na tym drugim lepiej to widać. Pierwsze spojrzenie na głowicę silnika jest to głowica cylindrów pięć osiem, czyli tam, gdzie kompresja była w porządku. Jak widać, głowica była kiedyś planowana, była obrabiana, była w porządku. To takie zanieczyszczenia tutaj w tych kanałach wodnych wynikają z tego, w jaki sposób jest zbudowana uszczelka, ponieważ uszczelka ma tam takie zwężenia, co sprzyja odkładaniu się tutaj zanieczyszczeń. No jak widać, układ chłodzenia był brudny mocno, ale nie dziwię się, skoro dostawały się do niego normalnie spaliny, więc w układzie chłodzenia normalnie krążył nagar ze spalin.
Tutaj widzimy głowicę prawą, czyli z cylindrów jeden, cztery, gdzie były spadki ciśnienia na cylindrach jeden, dwa, trzy, bodajże z tego co dobrze pamiętam. I tutaj widać, że jest przedmuch między cylindrami. Też można zauważyć, że głowica nie została splanowana, tylko była szlifowana szlifierką oscylacyjną. Więc tutaj widać dwie szkoły, jeden silnik, a dwie szkoły był robiony. Tutaj mamy spojrzenie na to, jak uszczelka była wywalona. Normalnie mamy przedmuchy, żywe przedmuchy między cylindrami jeden, dwa, trzy. I niestety, nie wiem czy to zobaczycie, ale została uszkodzona głowica przez to, że był przedmuch, wydmuchało po prostu głowicę między cylindrami jeden i dwa i głowica generalnie pójdzie do wywalenia. Zamówiłem już drugą głowicę do tego silnika, żeby go poskładać na drugiej głowicy. Widok panewki, normalna panewka, normalnie wypracowana. Widać przetarcie w ogóle tej pierwszej warstwy, yy, jak ją można nazwać. Czy to jest warstwa adaptacyjna? Trudno mi powiedzieć, raczej nie. To już jest warstwa robocza, podejrzewam, i to już jest jej przetarcie do jakiejś głębszej, bazowej warstwy. Trudno mi tutaj tak szybko, na szybko z głowy wyciągnąć nomenklaturę, co, jak się te warstwy wszystkie po kolei mają nazywać. W każdym razie jest to normalnie zużyta panewka. Nie widać tutaj y, jakichś zewnętrznych warunków, po prostu zużyta w wyniku normalnej eksploatacji. Tutaj mamy widok tłoka. Nie wiem, z którego cylindra jest to tłok. Widać, że jest zanagarowany. Są na nim rysy, aczkolwiek te rysy są akceptowalne i ten tłok być może będzie zastosowany ponownie. Być może zostaną założone powłoki na te tłoki molibdenowe i normalnie pełnowartościową funkcję będą spełniały po zmierzeniu ich. Tutaj mamy czopy korbowodowe wału, wału korbowego. Czopy, jak widać, są w stanie idealnym tak naprawdę. Nie powiem teraz z głowy, jaki auto ma przebieg, ale coś około dwustu tysięcy na pewno. Tam jest naklepane. Także czopy zostały akurat mierzone i czopy są ok. Wał generalnie poszedł do polerowania. Generalnie wały B M W, no to jest beton. <laughs> B M W wały robi dobre. I teraz uwaga, cylindry w tym silniku. Też nie chcę skłamać dokładnie, jakiego typu jest to powłoka, bo są alusile, nikasile i w ogóle jakieś dziwne herezje z tym związane, więc nie chcę wprowadzać w błąd. Tam nawet były przejścia z rocznika na rocznik w, w ogóle w typach tych powłok w B M W, więc nie chcę tutaj mówić, jaka to jest powłoka. Generalnie co widzimy? Powłoka jest przetarta do podłoża, czyli ta powłoka jest zniszczona, nie nadaje się do niczego.
I taki blok teoretycznie jest do wyrzucenia na śmietnik lub do odnowienia tej powłoki. I uwaga, nowa powłoka, tak zwany nowy Nikasil, powiedzmy, do tak, na jedną dziurę to jest tysiąc złotych. Czyli tutaj osiem dziur to byłoby osiem tysięcy złotych, co jest lekkim absurdem. Dlatego my wstawiamy po prostu tutaj tuleje żeliwne. Dajemy do wstawienia tulei żeliwnych i w przypadku wstawienia tulei żeliwnych po prostu musimy zrobić inne pasowanie tłok-cylinder oraz zastosować inne pierścienie tłokowe, żeby one po prostu działały, ponieważ na Nikasilu są inne pierścienie, na żeliwie muszą być inne. Chromowe generalnie muszą być, tak jakby mówiąc prościej, muszą być bardziej wytrzymałe. Tutaj mamy widok bloku, już wstępnie trochę poczyszczonego, z przykręconą osłoną łańcucha dolnego w celu zawiezienia już do, w celu zawiezienia już do obróbki, czyli do rozwiercania cylindrów i wstawiania tam żeliwa. Tutaj jeszcze widok z dołu tego bloku i wszystko idzie do roboty. Będzie rozwiercane. Już widać dysze spryski tłoków zdemontowane. Jedzie sprzęt do roboty. To jest wnętrze housingu Vanosa. Tu widać takie trzy pręgi takie dookoła, trzy ślady po pierścieniach. Są to ślady po pierścieniach uszczelniających pomiędzy wałkiem rozrządu a housingiem Vanosa. Tutaj płyną kanały olejowe, którymi jest sterowany właśnie Vanos. I oceniamy tutaj właśnie, patrząc na te pręgi, czy nie są za głębokie, czy będzie sterowanie tym Vanosem sprawne po prostu. Generalnie i tak wysyłam cały Vanos do firmy, która zajmuje się regeneracją i oni to na stole sobie sprawdzą ciśnieniowo, czy to im wszystko będzie działało. Także tutaj ja nie muszę robić żadnej ekspertyzy, po prostu pakuję to, wysyłam i zobaczymy, co oni tam dalej powiedzą. Uwaga, tutaj widok teraz głowicy lewej, czyli głowicy cylindrów pięć osiem, gdzie kompresja była, wszystko było sprawne, ale patrzcie, ktoś jak walczył, po prostu jak walczył, montując te głowice. Tutaj te tulejki centrujące w ogóle były zmasakrowane. Także ja już i takie zamówiłem nowe. Ale patrzcie, kurczę, komuś, ktoś chyba na samochodzie to robił i ciężko było założyć te głowice. No ja się nie dziwię, to fałka ciasno, ale trzeba się jednak starać, wiecie, tak zakładać głowicę, żeby nie poniszczyć. Fajnie jest sobie zrobić jakiś przyrząd typu jakaś szpilka, żeby wkręcić, żeby sobie po prostu po tej szpilce wpuścić głowicę na, na blok i nie szarpać się właśnie tutaj przy tych tulejkach, bo może być bieda, potem może być jakiś wyciek. Tutaj widać właśnie wałek ssący z tymi pierścieniami, które uszczelniają kanały sterujące vanosem.
Tutaj mam teraz położone na jednej płaszczyźnie głowicę lewą oraz osłonę rozrządu górną. I tutaj widać po prostu, że ktoś planował głowicę, czyli szlifował ją, natomiast nie dał osłony górnej rozrządu też do splanowania. Te dwa elementy muszą mieć taką samą wysokość. Ktoś tego nie zrobił i tam jemu nie pasowało. Tak podejrzewam, później widzicie, jaka jest przerwa, na li-, widać jak linia odstaje po prostu od głowicy, jaka jest przerwa, tu nie pasowało, no i wziął kątówką, porzeźbił tutaj w tym miejscu łączenia, żeby było bardziej płynne. No masakra, to takie rzeczy nie mają racji bytu, ponieważ cała osłona jak jest przesunięta, to nawet na zaworze sterującym Vanosa już tam też będzie nieszczelność, bo ten uszczelniacz będzie na-, naciągnięty. Masakra. No i koniec tych oględzin. Mamy tutaj już powoli tłoki, korbowody, myję, przygotowuję do składania. Jak chcecie, to być może zrobię odcineczek na temat składania tego silnika, a tam roboty będzie, bo to V osiem to tam kurde będzie od cholery, szczególnie najwięcej to będzie mierzenia wszystkiego, no bo co rzędowa czwórka to czwórka, a to wszystko razy dwa, czyli tak jakbym tak naprawdę remont takiej V osiem, tak jakbym robił dwie czwórki, można powiedzieć. Także roboty będzie od groma. Jeśli macie chęć, to piszcie w komentarzach, to wam, to wam może nagram jakieś prace nad tą V osiem. Zobaczymy, co tam z tego wyjdzie, no ale myślę, że będzie fajnie chodziła maszyna, no bo V osiem to V osiem. Dobra, to wszystko w dzisiejszym odcineczku. Taki dziwny odcineczek, taki slideshowowy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Takie moje pogaduszki, pogaduszki silnikowe, że coś tam się może dowiedzieliście, może nie. Dobra, dzięki za oglądanie. Narka.